W szkoleniu i egzaminowaniu kierowców niezbędne są zmiany, zaostrzenie kar i bardziej kosztowne mandaty to jedno, ale bez edukacji na polskich drogach nie będzie bezpieczniej. Dyskusja na ten temat trwa od co najmniej kilku, jeśli nie kilkunastu lat. Nic niestety się nie zmienia, a proces szkolenia kierowców nie przystaje do współczesnych realiów na drogach. Tak uważa wielu ekspertów zajmujących się nauką i szkoleniem kierowców i właśnie o tym rozmawiamy przez cały tydzień z ekspertami. Rozmawiamy na antenie Radia Kielce. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Łukasz Zboralski, redaktor naczelny portalu brd24.pl. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Co, a jeśli tak, dlaczego trzeba zmienić w szkoleniu przyszłych kierowców? Bo dyskusja na ten temat trwa, ale jeśli chodzi o praktykę, czyli wdrożenie w życie pewnych pomysłów, pewnych koncepcji, no nie widać za dużych postępów.
Trzeba zmienić wszystko. I to jest przykre, że żaden minister do tej pory nie miał odwagi zwalczyć pewnego lobby, które zajmuje się tą sferą i nie chce naruszenia ich status quo, bo na tym po prostu zarabia pieniądze kosztem bezpieczeństwa kierowców i przyszłych kierowców, młodych ludzi, którzy giną przecież na drogach najczęściej, bo to młodzi kierowcy w wieku 18-24 lata powodują najwięcej wypadków i też najczęściej giną w tych wypadkach. My w Polsce nie napisaliśmy nigdy podstawy programowej szkolenia polskiego kierowcy, czyli nigdy nikt w Ministerstwie Infrastruktury nie zaplanował, co ma wiedzieć, umieć i rozumieć, nie wypisał tych rzeczy. Absolwent kursu na kierowcę, a w związku z tym nigdy nikt nie zaplanował, co ma sprawdzać egzamin, bo jeśli nigdy nie zaplanowaliśmy, jaką wiedzą i umiejętnościami ma dysponować absolwent kursu, to jak można było zaplanować egzamin, który to sprawdza? Dlatego polski egzamin jest chaotycznym zbiorem różnych pytań z zakresu prawa ruchu drogowego, czasami idiotycznych. Część z nich, opisując w mediach, udało mi się wyeliminować z tego egzaminu, bo one były podchwytliwe i głupie i niczego nie uczyły, donikąd nie prowadziły. No i nie kształtujemy mentalnie w żaden sposób młodych, przyszłych kierowców. Uczymy ich kręcić kierownicą, sprawdzamy to kręcenie kierownicą, sprawdzamy oczywiście, czy oni rozumieją skrzyżowania, czy na rondzie potrafią przejechać, ale nie kształtujemy ich mentalności jako ludzi, którzy powinni być ostrożni, którzy powinni rozpoznawać zagrożenia na drodze, trudne sytuacje, którzy powinni wiedzieć, że ruch drogowy to jest wspólna gra, że patrzymy na wszystkich, że ktoś może popełnić błąd, czyli to wszystko, czego się uczy kierowców poza granicami Polski, myślę tu głównie o Europie Zachodniej. I chciałbym zauważyć jeszcze, że jako jedyni utrzymujemy, oprócz Łotwy, utrzymujemy w Polsce egzamin na placu manewrowym i każemy ludziom jeździć między dwiema kreskami tyłem po asfalcie. Nikt w Europie tego nie robi, bo to jest niepotrzebne. Ale dlaczego w Polsce to robimy, to już wytłumaczę, bo najechanie na taką linię podczas cofania po placu kończy egzamin, albo zatrzymanie się bez uprzedniego powiedzenia egzaminatorowi chce poprawić ten manewr, kończy egzamin. Ewidentnie jest to system, który pozwala po prostu oblewać kursantów, którzy przychodzą na egzamin na prawo jazdy. Nie ma to żadnego sensu.
Brakuje praktycznego szkolenia w zakresie tych zagrożeń w ruchu drogowym. Jeździmy podczas nauki, podczas egzaminu 50 km na godzinę po mieście, a za miasto już z prędkościami 120 czy też 140 na godzinę nie mieliśmy do czynienia, no a później mamy prawo jazdy i wyjeżdżamy na drogi ekspresowe, drogi autostrady i nie potrafimy hamować, zachować się w sytuacji, kiedy samochód wpadnie w poślizg.
Dokładnie tak bywam. Raczej jeszcze inaczej bym powiedział. Unia Europejska, ja pisałem o tym od wielu lat i proponowałem ministerstwu wprowadzenie takiego elementu egzaminu teoretycznego i nigdy się na to nie zdecydowali, bo oczywiście grupa trzymająca polski egzamin w ręku tego nie chce, żeby wprowadzić taki element egzaminu teoretycznego, jaki mają od dawna w Wielkiej Brytanii na przykład, czyli też na teście teoretycznym kierowca widzi na komputerze film z perspektywy właśnie kierującego pojazdem i musi kliknąć myszką, kiedy sytuacja na drodze wydaje mu się ryzykowna. Tak się sprawdza, czy nauczono ludzi rozpoznawać możliwe potencjalne zagrożenia na drodze. To jest bardzo ważny element kształcenia i na szczęście Unia Europejska zmusza teraz wszystkie kraje do wprowadzenia tego elementu na egzaminie i w przyszłym roku w Polsce będzie on się już musiał znaleźć, a mogliśmy mieć go od wielu lat. Drugą rzeczą, którą rząd ten obecny odsunął i powiedział to wprost, to już jest trzeci rząd, który odsuwa wprowadzenie tego, co już mamy zapisane w polskim prawie, czyli taki element szkolenia młodych ludzi na przyszłych kierowców, jaki mają Skandynawowie na przykład i sprawdzony i dobry, czyli żeby oprócz tego, że uczymy ich przepisów w ośrodkach szkolenia kierowców, że uczymy ich kręcić kierownicą i w ogóle poruszać się na tych drogach, tak jak pan wspomniał, czasami nie wyjeżdża się z nimi na autostrady w ogóle podczas procesu kształcenia, czy w takich miastach się ich uczy, gdzie nigdy nie spotykają tramwaju, bo ich tam nie ma. No, jak Skandynawowie kształcą, to jeszcze obowiązkowo zabierają na kurs teoretyczny i praktyczny zagadnień bezpieczeństwa ruchu drogowego. To jest nieistniejący element dzisiaj w Polsce. Skandynawowie podchodzą nawet tak do tego, że na kursie teoretycznym ten instruktor, który rozmawia z tymi młodymi ludźmi, ma cały czas kontrolować, czy ich postawa względem jazdy samochodem została zmieniona przez tę rozmowę, a nie tylko wygłosić pogadankę. To jest bardzo głęboka myśl edukacyjna. A potem mają wsiąść do samochodu i wpaść w poślizg na płycie poślizgowej, awaryjnie hamować i Szwedzi zrobili to po to, żeby pokazać młodym kierowcom, zanim wypuścimy ich samych na drogi, że docieranie do pewnych granic możliwości i uważanie się za świetnego kierowcę wprowadzi ich w sytuacje, z których sobie nie poradzą. Oni nie potrafią wyjść z tych poślizgów. I to jest element, który niestety z bólem serca, przyznaję, ten rząd zapowiedział, że też go nie wprowadzi na razie. I to jest przykre.
No właśnie, bo taki pomysł szkolenia młodych kierowców, młodych stażem w ośrodkach doskonalenia techniki jazdy, on był, ale z pewnych powodów niestety nie udało się go wprowadzić. Właśnie w taką stronę powinniśmy pójść w Polsce?
Tak, to jest zapisane w polskim prawie w ustawie, tylko zapisano to w tak sprytny sposób, że uczynić ten przepis martwym, czyli zapisano, że to wejdzie w życie, kiedy będzie już w Polsce system Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców 2.0, tak zwany, że ten system będzie poszerzony informatyczny. Do dzisiaj go nie zbudowano, a przecież w ogóle tak nie trzeba tego robić. Można to wprowadzić tak, że przed przystąpieniem na prawo jazdy ktoś musiałby się okazać ukończeniem nie tylko szkolenia w OSK, ale także ukończeniem szkolenia na takim ośrodku do techniki doskonalenia jazdy. I pamiętam, że kiedy wprowadzono ponad dekadę temu taki zapis do prawa, no to powstało bardzo wiele takich dobrych ośrodków doskonalenia techniki jazdy i część z tych ludzi przeżyła dramaty, bo zbankrutowała, ponieważ rząd te przepisy odsuwał i odsuwał do tego stopnia, że oni jakby ich inwestycje pogrążyły życiowo. I jeśli rząd potrafiłby się zachować sensownie i logicznie, powiedzieć tak, wprowadzamy taką rzecz, będzie obowiązywała za rok i już tego nie odwołujemy, to nie mam wątpliwości, że oprócz istniejących ośrodków, które już są i się utrzymują, bo okazuje się, że ludzie już prywatnie chodzą na takie szkolenia, że chcą tego sami dla swoich dzieci, dla siebie, że powstałoby w Polsce wystarczająca liczba takich ośrodków, że młodzi ludzie mieliby gdzie taki kurs przechodzić i moim zdaniem to naprawdę mogłoby im pomóc w tym, żeby nie zginęli.
Sądzi pan, że ktoś dostrzeże właśnie takie potrzeby zmian w tym szkoleniu kierowców w egzaminie? To w najbliższych latach może się wydarzyć, czy dalej będziemy przez kilka, kilkanaście lat o tym tylko dyskutować?
To się wydarzy w Polsce tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w Ministerstwie Infrastruktury, które za to odpowiada, zasiądzie minister, który, nie boję się tego powiedzieć, nie będzie bał się zwalczyć mafii, bo jeśli będzie to minister, który będzie się potrafił przeciwstawić interesom różnych grup, także urzędniczych, kosztem społeczeństwa, i powie, że nie, ważniejsi są młodzi ludzie wykształceni tak, żeby się nie zabijali, to bez problemu będziemy mieli taki system szkolenia w Polsce.
Gościem Radia Kielce był Łukasz Zboralski, redaktor naczelny portalu brd24.pl. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.